Dwudziestego dziewiątego lipca, kredencjal w dłoni i wracamy do miejsca, gdzie możemy być ugoszczeni i odpocząć. Z Santiago do Paryża. Odrzucenie wywołuje lęk, który może usunąć tylko Jezus, przynosząc pokój. Witamina M na lęk i odtrącenie. Mar- Dzień Świętej Marty. Miłość wlana w jej serce i wiara wyznała w, Jezu- w Jezusa, bo była odpowiedzialna. Jak pięknie jest mieć przyjaciół, taką Betanię, dom gościnny, do którego możemy po trudach, w podróży powrócić, odpocząć, posilić się. My wracamy do Paryża, do sióstr anuncjatek, które przez cały czas trwania naszego Camino, drogi do Santiago de Compostela, modliły się za nas, a teraz przygotowały obfity, radosny posiłek i lody. Takie e, szczęśliwe chwile. E, Później następnego dnia idziemy zwiedzać Paryż, do Sacré-Cœur, do kaplicy cudownego medalika. Tam ma, przyjmujemy ten medalik. Kiedyś właśnie ten medalik był z zapłatą za przejście rzeki. Dokładnie w tym miejscu ludzie musieli płacić, przepłynąwszy rzekę, żeby dotrzeć do Santiago. A teraz Matka Boża dała właśnie wszystkim taką na przeprawę do nieba cudowny medalik. Nośmy ten medalik, to jest największy dokument, <laughs> nasz kredencjal, czyli wyznanie wiary, zapłata, kiedy Bóg wezwie nas do siebie. Siostry nas podkarmiły i podleczyły. Jak ktoś z mnichów trafnie to wyraził, trzy są stworzenia na ziemi szczęśliwe. Pierwsze, pies w domu rzeźnika, drugie, kotek na kolanach starszej pani i trzecie, książątka, czyli księża na wikcie pobożnych zakonnic. Takie pół żartem, pół serio. Przeszedłem cały i zdrowy. I to jest dla nas najważniejsze. Droga do Santiago osiągnięta. Dokument potwierdzający każdy z nas otrzymał. Zakończyliśmy Camino szczęśliwi dzięki sobie wzajemnie. Wdzięczność jeden drugiemu za to, żeśmy się wspierali, że pozdrawialiśmy Matkę Bożą w drodze.
To nasz trud, wspólne odpoczynki, modlitwy. One niekiedy były przykładem dla innych. Pociągały na drodze do świętego Jakuba i wzywały do wytrwałości. Nie, rozpoście, nie rozpieszczał nas Pan Bóg, ale było naprawdę wspaniale. Ale też ciężko. Teraz patrzymy na noc, drogę mleczną widzimy i za świętym Pawłem może, mogę napisać: spośród grona apostołów widziałem jedynie Jakuba, brata pańskiego, a Bóg mi świadkiem, że w tym, co do was piszę, nie kłamie. Porównaj list do Galatów, pierwszy rozdział, trzynasty wiersz. Kiedy spotka nas odrzucenie przez ludzi, tak jak uczniów Jezusa, których On ostrzegał, że jeśli was gdzieś nie przyjmą, idźcie do innego miejsca. To następstwem tego jest lęk. Nie musimy się lękać, bo Chrystus pozostaje przy nas i mówi wprost: nie patyczkuj się. Strząśnij pył spod twych nóg i idź dalej. Nie chcą cię przyjąć w tym mieście, idź do następnego. My idziemy za Jezusem. Nie musimy się niczego lękać. Jeśli ta osoba, ten bliźni, ta siostra, ten brat tak chce pozostać na ścieżce grzechu prowadzącej do zguby, to niech tak zostanie. Za Jezusem jest wąska droga. Przed nim, przed nimi najszersze i najwygodniejsze, ale na każdym końcu jest przepaść. Każde odrzucenie rodzi lęk, przez to, że nie akceptujemy nie tylko tej sytuacji, ale też ludzi, którzy to spowodowali. Co więcej, mamy zaniżone poczucie własnej wartości, spowodowane brakiem miłości. Nawet jeśli wszyscy was odrzucą i własna rodzina, ja was nie odrzucę, mówi Bóg. To możemy często znaleźć w Piśmie Świętym. Kompleksy, obawy przed samotnością, chorobą, cierpieniami, bólem nieugaszonym, niepełnosprawnością, depresją, rakiem, samobójstwem, śmiercią powodują, że czujemy się zgnieceni, bez chęci życia, gorsi od innych. Nie kochamy siebie. Jezus jednak każdemu powiada: przyjdź do mnie, przynieś swoje ciężary, złóż na moje barki. Jezus poniósł krzyż na Golgotę. Dziś dźwiga twe cierpienia, jest przy tobie, nie opuszcza cię. Siostra Faustyna e, słyszała, jak żalił się jej Pan Jezus. Tyle dusz idzie na zagładę. Cierp ze mną, prosił Faustynę Pan Jezus. Kazał wymalować obraz Jezu ufam Tobie i mówił do swej apostołki, aby była właśnie Nauczycielką Bożego Miłosierdzia. Każda dusza, która zbliży się przed ten wizerunek, dozna nie tylko pociechy, ale i ratunku i wyzwolenia z wszelkiego lęku. Dlatego Jezus błogosławi na tym obrazie, a na drugą dłoń trzyma na sercu przebitym, z którego wypływają krew i woda. Właśnie krew i woda, symbolizujące sakramenty chrztu i Eucharystii. W tym jest nasza siła. Do nich mamy często wracać. Jesteśmy dziećmi Boga, które On karmi. To w spowiedzi podnosi nas. Na mszy świętej Jezus całkowicie nas może wyleczyć. Dotknijmy chorych miejsc, prośmy Go o to. Pójdźmy i do spowiedzi, i na ofiarę mszy świętej, żeby poznać, jak Jezus nas kocha, aby w naszym sercu zagościł prawdziwy pokój. Chrystus przeleje ze swego boskiego serca do naszego obumarłego na skutek grzechów i odrzucenia swą miłość. Jego promienie dotkną naszych skamieniałych serc, skruszą je, napełnią pokojem. A prawa dłoń Jezusa mi błogosławi. Nawet gdyby wielu mnie przeklinało, On mnie błogosławi. Miłosierdziem. Dotyka sprawiedliwością, radością i szczęściem. Pójdźmy przed święty wizerunek i wołajmy powielokroć: Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam, Jezu. Na zawsze ufam, będę ufał. Błogosław mi, błogosław, dotykaj swymi promieniami miłości i miłosierdzia całego mojego ciała, całej mojej osoby, całego mojego ducha. Możemy powiedzieć, że to dotknięcie tymi promieniami jest jak Boży rentgen, przeszywa nas i nie tylko pokazuje stan choroby. Uwalnia duszę od grzechu, napełnia ją witaminami. Witamina M, witamina miłości, witamina M, witamina miłosierdzia. Te witaminy są najbardziej nam potrzebne na ziemi. Sprawiają, że zdrowiejemy, duchowo stajemy się szczęśliwi, bo Jezus nas kocha, tak jak oddał życie na Golgocie, tak teraz błogosławi. Jak przy zmartwychwstaniu uczniów. Idźcie na cały świat. Ufajcie memu miłosierdziu, głoście, co was spotkało. Opowiadajcie o tym, co uczyniłem dla ciebie. Jezus tyle rzeczy uczyni dla nas w drodze. Mamy o czym opowiadać. Wdzięczność i miłość to dwa słowa. Święta Marta miałaby pewnie dużo więcej do powiedzenia. I o grzechach, i o miłości. Bo Pana Jezusa często gościła w swoim domu, była dobrą gospodynią. Taką najlepszą, do której Pan Jezus w Betanii lubił bardzo przychodzić.
Mówimy często, że gospodyni Marta niewiele warta, ale mówimy też Marta grzechu warta, a raczej powinniśmy powiedzieć Marta miłości warta. Marta była zakochana w Panu Jezusie. Pewnie tak istnieje nawet zapis pewnej wizjonerki o tym, że Marta kochała się platonicznie w Panu Jezusie. Dlatego skrzyczała Marię, gdy ona przesiadywała u stóp Pana Jezusa i nic nie robiła, a ona tak się starała. Jedni interpretują ten fragment Ewangelii Marii leżącej u stóp Pana Jezusa, także to Maria była zakochana w Jezusie, a Marta nie chciała, by siostrę uważano za podlotkę. Dlatego zrobiła awanturę, by nie przynosiła wstydu rodzinie. Czy ci to obojętne, Panie Jezu, że Maria sobie słucha, ja tu ciężko muszę harać? Inna interpretacja mówi wręcz o tym, że Marta tak była zazdrosna o Pana Jezusa, bo często gościł w ich domu, a Łazarz był dla sióstr jedyną ostoją po śmierci rodziców, że widziała w Panu Jezusie przyszłego swojego oblubieńca. Dlatego tak się starała, wszystko szykowała na stół, by Pan Jezus zwrócił na nią uwagę. Ale nie wiedziała, że Pan Jezus jest oblubieńcem duchowym jej duszy. Dopiero później to zrozumiała. Marta tak po słowach Jezusa poczuła się odrzucona, że aż może Maria też, kto to wie, że takie nieuznanie wśród ludzi sprawiło, że wcale nie poszukali, nie znaleźli męża, mężczyzny, a Pan Jezus, widzieli w nim przecież miał trzydzieści lat. Pewnie myśleli, że to jest, że tak jak dobry nauczyciel na pewno jest warty właśnie pięknej miłości, ale myślały tylko po ludzku. Do tego trzeba było wiele upadków, wiele strat, odrzuceń przez ludzi, by siostry Marta i Maria zrozumiały misję Pana Jezusa. My też musimy wiele rzeczy, żeby przyjąć, że Jezus jest naszym Panem, żeby Boga zrozumieć. Podobno zrozumiemy Go dopiero wtedy, kiedy zrozumiemy i pokochamy siebie. Podobno Maria, a może też Marta, stoczyły się na dno. Brat Łazarz nie mógł ich upilnować. Jedna z nich nawet została prostytutką. Też takie są wizje i opisy. Dopiero śmierć Łazarza ich brata, ich żywiciela, spowodowała, że powróciły do rodzinnej Betanii. Marta była świadkiem, jak Jezus zapłakał. Wówczas powiedziała: gdybyś tu, Pani, był, mój brat by nie umarł. Słowa Pan, którym Marta zwracała się do Jezusa, świadczy o tym, że zawsze traktowała Pana Jezusa jak jej siostra, jako Boga. Tak przynajmniej zaświadczają Łukasz w dziesiątym rozdziale swojej Ewangelii i Jan w jedenastym i dwunastym rozdziale. Czyli te wszystkie historie są tylko przypuszczeniami wyssanymi z palca, sensacjami. Może niewiele wartymi, ale pokazujące nasze serce, naszą duszę dojrzewającą do odpowiedzialnej miłości. Nawet gdyby wielu nie przeklinał. We Włoszech mówi się se non è vero, ben trovato. Jeśli to nieprawda, to trafnie powiedziano. Marta wyznała wiarę w Chrystusa jako Mesjasza i Boga. To z Betanii, z domu Marty, Marii i Łazarza, swoich ziemskich przyjaciół, Jezus udał się do ogrodu oliwnego, aby cierpieć. Nie tylko po wskrzeszeniu Łazarza z martwych, gdy ludzie chcieli zabić nie tylko Pana Jezusa, ale też chcieli ukrzyżować z nim Łazarza. Później siostry razem z Łazarzem wygnano, wsadzono na łódź do Marsylii, tam był Łazarz podobno pierwszym biskupem. Tak to przyjaciół Pana Jezusa spotykają takie same cierpienia jak ich mistrza. Jezus jest prawdziwym Bogiem, który przyszedł na świat i gościł w ich domu, ale również po zmartwychwstaniu, przed wniebowstąpieniem Jezus pożegnał się, możemy powiedzieć, z apostołami, Łazarzem, siostrami z Betanii i udał się na Górę Oliwną po to, aby wstąpić do nieba. Jezus wszystkich w nim zakochanych, tak jak przyjaciół swoich, apostołów, uczniów, wszystkich, którzy odstąpili od grzechów, zdrad, wyznali wiarę, że On jest Panem i Bogiem, prowadzi do nieba, uzdrawia, ale też sprawia, że chce, by odrzuceni z powodu swych czynów, czy z powodu wiary, jaką mają do Niego, żeby byli wskrzeszeni do nowego życia. Daje nowe życie. Słowa Marty. Marta po aramejsku znaczy władczyni Pani. Każdy z nas, nie tylko każda kobieta, chce być taką władczynią, panią swego losu, swej, swego e, przynależności do Pana Jezusa. Bo jak poznamy siebie, swoje grzechy, to wiemy, ile Jezus dla nas uczynił. A tego może tylko dokonać Jego miłość, Jego łaska, Jego miłosierdzie. Gdy poznamy prawdziwie, kim jest Jezus, a kim jestem ja. Na koniec jeszcze przytoczę piękną żydowską Hagadę o tym, jak to Maria z Nazaretu, gdy była brzemienna i wędrowała do Elżbiety, to właśnie przyjęto ją na noc w rodzinie Łazarza. Łazarz był wtedy mały i miał takie plamki.
Oznaki trądu. A Maryja wzięła go na kolana, przytuliła, dotknęła, oczyściła z tych plam. Tak jak Pan Jezus z obrazu Jezu ufam Tobie. Jego promienie nas dotykają, przeszywają, oczyszczają. Tak ufamy Maryja bez grzechu poczęta, wszędzie, gdzie pozwolimy się jej zbliżyć. Czyni wszystko czyste, przygotowuje nas dla Boga. Przy Matce Bożej możemy się uświęcić, porzucić stare grzechy, stać się czystymi, pięknymi duszami. Maryja nie odtrąca nikogo, weźmie nas na kolana. Jesteśmy jej małe dzieci, tak jak małego Łazarza. Maryja nie brzydzi się naszym trądem grzechów. Maryja swą miłością prowadzi nas do największej miłości. Do tego, który uzdrawia, wybacza grzechy, do tego, który wskrzesza i mówi stanowczo: Jezu, ufam Tobie. Tylko to wyraźmy. Maryja obrała najlepszą cząstkę, której nie była pozbawiona, tak mówi Jezus do każdego, kto Jemu zaufał. Prośmy Pana, by ta cząstka była naszym udziałem, razem z Łazarzem, Martą, Marią, z Matką Najświętszą w niebie, przy Jego stopach, przy Jego tronie. Na koniec przeczytajmy czternasty rozdział Ewangelii według Marka o tym, jak Maria rozbiła flakonik drogocennego olejku, by w domu trędowatego obmyć i oczyścić stopy Pana Jezusa, przygotowując go na krzyż. Tak często jest, że są połamane nogi nasze, rozbite serce. A Jezus uzdrawia duszę. Szymon Trędowaty widział tylko zło. Pouczał Jezusa, gdyby widział, co za jedna. Marta, grzechu warta. A ona miłości warta. Tak każdy z nas. To by nie pozwalał na to. Prorok nie może widzieć tylko zła. Dobry prorok widzi dobro. Jezus w każdym widzi dobro. Jest najlepszym z proroków, kandydata do świętości. Jego miłość uzdrawia nas z ran odrzucenia. Dla Jezusa wdzięczność i miłość to synonimy. Dlatego Jezus ludziom wdzięcznym za dobroć Bogu wiele wybacza, bo wiele miłują. Pielgrzujmy ze świętą Martą, z Marią, z Łazarzem do ich domu, żeby odpocząć, w gościnę, żeby nabrać wdzięczności za wszystko, co Bóg dla nas uczynił w drodze.